Dawaj Włodek, moduluj do niego.
No witam jeszcze raz, Włodek Jarocin z tej strony. Witam Wielką Brytanię. Nie wiem jaka miejscowość tam u ciebie, ale dolatujesz do mnie na trójeczkę, piąteczkę również. Modulacja też dobra.
No teraz bardzo ładnie to poszło, bardzo ładnie, kurczę, piąteczka taka głośna, czytelna, bez żadnego problemu. Mój znak to jest 26 Golf Papa 13, operator Krzysiek. Moje QTH to jest Peterborough, jest to około 120 km na północ od Londynu. Ja tutaj również nadaję z mobila, radyjko Jackson 1, mikrofon KPN 452 w starej czarnej obudowie, antenka Siro Performer 5000. Proszę, mikrofon do Ciebie.
No teraz tu właśnie propaganda widocznie się otworzyła, to też nadaje zrozumiałem, stacja 1200 2 metry, także powinno lecieć dobrze. Też świeżo założona, świeżo założona.
No jeszcze to pływa, jeszcze pływa ta propagacja. Wcześniej była taka ładna piąteczka, teraz tutaj na chwilkę odpłynąłeś tak na dwójeczkę. Z powrotem to powróciło do takiej czwóreczki, piąteczki, także mówię, jeszcze to wszystko pływa, ale łączność udało się zrobić bardzo ładnie, bez żadnego problemu.
Włodek, do ciebie.
Mówi mikrofon.
No, także widzisz, mobil, rozumiesz, on nadaje w miejscowości Peterborough w Anglii, także mobil to ładnie leci, nie Włodek?
No, na YouTubie podobno będzie nagrane, to będzie fajnie, no bo mobil z mobilkiem na takiej odległości to jest łatwo połączenie, nie? Tylko potrafię to akurat sobie ładnie otworzyć.
Razem potwierdzam. Krzysiu tam jeszcze był do ciebie. Kto tam brakuje do Wielkiej Brytanii? Mikrofon wolny. Krzysiu, odbierasz mnie jeszcze?
Tak, odbieram się, cały czas odbieram. Ja tutaj cały czas kręcę, także mówię, później wrzucę to na YouTube i będzie można sobie zobaczyć. Ewentualnie tam linka też podam na cbpolska.pl i tam będzie też można, będzie przekierowanie właśnie do tego, do filmiku. Ewentualnie mówię, jak będziesz chciał, to sobie wpiszesz łączność Polska, Anglia, Mobil, Mobil i pod takim tytułem będzie można to znaleźć bez żadnego problemu. Proszę, mikrofon dla Ciebie.
Pod jakim tytułem on tu siedzi u mnie teraz, bo tu słychać, to on to wieczorem sprawdzi. Proszę do ciebie, Krzysiu.
Tytuł to będzie łączność Polska, Anglia, Mobil, Mobil i pod takim tytułem to znajdziesz.
Załączność Pozdrawiamy, cześć, bajo.
No nie ma sprawy, ja również dziękuję. 7-3 dla Was, dalekich potwierdzonych, miłego weekendu życzę, wszystkiego najlepszego. Z mojej strony połączności 26 Golf Papa 13, operator Krzysiek, Wielka Brytania.